Wstałem, zachwiałem się i od razu się uczepiłem w przenośni hipotezy o synach, dla których wzorem partnerki jest zawsze matka. Los w końcu podsunął mi okazję, żebym olśnił kobietę moich marzeń dowcipną rozmową, ale ona odwróciła się i odeszła w stronę windy razem ze statkiem otorebkowanych i chwiejących się na wysokich obcasach szkieletów. Powlokłem się za nimi bez entuzjazmu, niczym eunuch konwojujący do łaźni haremowe tancerki. Wpakowaliśmy się wszyscy do ciasnej windy. Byłem zmuszony przykleić się chichoczącej żabie do dekoltu, więc gapiłem się w drobne piersi, torturowane przez push-up i co ciekawe, bardziej niż same piersi zafascynowały mnie gąbczaste poduszki widoczne w wykroju bluzki, wzruszające i podniecające, zupełnie jakbym zdejmował z żaby nie tylko ubranie, ale jakbym rozbierał ją również z ewolucyjnego kłamstewka. Spojrzałem jej w oczy i odnalazłem w nich swój zagubiony chromosom Y. Ona też go dostrzegła. Jej spojrzenie zmiękło i odwzajemniło moje. Była to tylko chwila, potem drzwi windy się otwarły i rozszczebiotane dziewczęta wysypały się na ulicę. Żaba jeszcze rzuciła mi profesjonalny uśmiech znawczyni, ale nic z tego, przecież nie na niej mi zależy. Po ulicy snuły się grupki spóźnionych turystów. Neony przyćmiewały resztki gwieździstego nieba, a my w końcu dotarliśmy do turnus baru dwie ulice dalej. Ciemna piwnica zapchana ciałami. Przedarliśmy się aż do baru, gdzie siedział Martin z jakimiś dwoma facetami, którzy wyglądali jak mafiozi z włoskiego filmu, co do nas krzyczał, ale pośród głośnej muzyki nie dowiedzieliśmy się co. Barman zrobił nam miejsce przy zatłoczonej ladzie, pewnie zapytał, co zamawiam, ale nie dało się go zrozumieć, tylko kiwałem głową, a przed nami zaczęły wyrastać szklaneczki z whisky, koktajlami i sam już nie wiem z czym. Stukaliśmy się szkłami tak samo jak nasi małpi przodkowie, porozumiewaliśmy się tylko za pomocą skrzeków i gestów. Zauważyłem, że jeden z mafiozów to jakiś aktor, ale nie mogłem sobie przypomnieć jego nazwiska. Liczyłem na to, że dowiem się, kiedy w muzyce będzie jakaś przerwa, ale przerwy wciąż nie było. Dziewczyny krzyczały sobie prosto do uszu, a potężne ciało Martina obrosło ramionami, jakby za pomocą niewidzialnych sznurków dyrygował całym barem niczym teatrzykiem kukiełkowym. Po jakimś czasie zrozumiałem, że hałas nie ustanie. Stado nie porozumiewa się za pomocą mowy artykułowanej, a muzyka ma wręcz za zadanie taką komunikację uniemożliwiać. Dlaczego? To bez sensu. Do baru ludzie przychodzą, żeby sobie posiedzieć, poznać kogoś. Tutaj samice i samce testują się nawzajem i prezentują się sobie, tu przygotowują się do wymiany najdelikatniejszego, najstarszego biologicznego materiału w historii planety. Dlaczego ten DJ z wyżelowanymi włosami im to psuje? Wtedy zrozumiałem, że wyeliminowanie jednego ze zmysłów stworzyło przestrzeń dla pozostałych, tak jak w przypadku ślepca, któremu wyostrza się słuch i dotyk. Samice sięgnęły po bodźce wizualne, dziewczęta prezentowały nogi, przeczesywały włosy i rzucały kontrolne spojrzenia. Czy wszystko odnosi przewidziany skutek? Czasami lądowała przed nimi szklanka, jeśli ktoś uznał, że w rytuał zalotów warto zainwestować drinka.
Inni raczej brali pod uwagę stan posiadania i status towarzyski albo zdali się na swój urok. Wokół aktora toczyło się kilka kobiet, które udawały, że rozmawiają i rozglądały się po wnętrzu, jakby znalazły się tu przypadkiem. Nigdzie nie mogłem dostrzec Julii. Stałem i przemierzałem salę, nawet wyszedłem po schodach na ulicę, ale i tam jej nie było. Wróciłem nieco zirytowany, pochyliłem się przy barze nad swoim drinkiem, kiedy na moim ramieniu legło małpie łapsko. Stary, bawisz się. Zabrzmiało to jak rozkaz. Martin był już pijany, rysy mu się jeszcze bardziej zaostrzyły i przybrały wyraz zwierzęcy. Zaleciało duszącą mieszaniną zapachu zgrzanego ciała i wody kolońskiej. Wyobraziłem sobie go, jak stoi zlany potem, owinięty skórą z krzemieniem w łapie. Zapadłem się w czasie, jakby zarwało się pode mną napięte prześcieradło teraźniejszości. Wciągnąłem w płuca zapach prehistorii. Natychmiast ocknąłem się tu i teraz, jakby wystrzeliła mnie stamtąd proca, ale wrażenie z wycieczki w czasie najwyraźniej rozjarzyły mi twarz. No bawisz się, super! Martin wypił mętny wzrok w coś poza moimi plecami, zmarszczył czoło i postanowił, wychodzimy. Ucieszyłem się, na chodniku stali ludzie z kieliszkami i obecność Martina sprawiła, że zaczęli się do nas garnąć w coraz bardziej zacieśniających się kręgach. Ogrzewałem się w bliskości przyciągania grawitacyjnego żywo gestykulującego, grzmiącego barytonem samca alfa. Widziałem siebie, jak podobnie gestykuluję, naśladując ruchy Martina, nieco zdziwiony, gdzie się podział dawny ja. Nawet mój głos opadł o oktawę niżej. U niektórych samców imitacja jest sposobem na przeniknięcie do stada. Pozwala opanować panujące w nim reguły i bezpiecznie się w nim wtopić. Wkrótce rozmawiałem z tymi ludźmi, jakbym ich wszystkich znał od dawna. Mniejsza o to, czy informacja niesiona przez głos była mniej wymowna niż gesty, postawa, sam ton głosu. Martin poklepał mnie po plecach, przypomniały mi się rytuały szympansów. Wprowadzał mnie do stada na chodniku jako swojego protegowanego. Balansowałem w hierarchii na szczebelku tuż pod nim. Otworzyłem usta, sam nie wiem, co mówiłem, ale na pewno brzmiało to jak symfonia. Wszak w oczach tej gromady odbijała się moja wielkość samca. Podia, na których stoją zwycięzcy, wciąż są oblegane przez ciała wspinające się w górę. Samce bronią terytorium przed obcymi, biorą udział w trwającej miliony lat walce o władzę, u kresu której zwycięzcy przy dźwięku fanfar dopadną samicy i wpadną do jej łona niczym błyszczące, brzęczące monety z automatu. Po raz pierwszy zastanowiłem się nad tym, jak na Martina patrzą kobiety i wyobraziłem sobie siebie w jego objęciach. Nie żeby mnie to kręciło, tak z ciekawości. W końcu szympansy bonobo zadają się z każdym, komu chcą się przypodobać, a ja czułem, że przed nim jestem w kręgu siły i władzy. Czyżby wywołał to alkohol? Przez moment poczułem, że mam ochotę objąć jego potężne bary, ale od razu przeraziłem się tej chętki i zaskoczony zapadłem w milczenie. Czyżby doprowadził mnie do tego mój chwilowy celibat? Nie, przecież samcza rywalizacja nie wyklucza przyjaźni, głębokiej przyjaźni, bez słodkawego posmaku erotyki. Być może przyczyną homoseksualizmu jest wysoki poziom progesteronu. Kobiety wytwarzają go w jajnikach, a mężczyźni w nadnerczach i jądrach. Dobroczynny progesteron, odpowiedzialny za uczucie przyjaźni, serdeczności, przynależności, wszechmocny progesteron, łączący miliardy homo sapiens w szerzącą się wspólnotę. Domy wrastały w niebo jak nieco krzywo.
Oświetlony od spodu miękkim światłem latarni, gwiazdy na niebie migały w rytmie muzyki, która z piekielnym łoskotem wylewała się z baru. Ktoś podsunął mi jakąś dziewczynę, musiałem z nią rozmawiać, nawet nie brzydka, ale w głowie mam wizję ciemnych oczu, bladej cery. Poszedłem po pomoc do wodza stada, szepnąłem jej imię. Gwiazdy światła latarni migotały na wietrze. Już stoi przede mną, w padającym w tyle świetle srebrzyste cząstki kurzu połyskują w jej włosach. Zachowuje się inaczej, gada jak nakręcona, jakieś głupoty, historyjki o ludziach, których nie znam. Kobiety mają dryg do plotkowania, echo ich trajkoczących głosów wibruje pod ciemnym praskim niebem, a ja jestem tylko sztywnym od tremy korytem, którym ścieka ten słowny prąd. Całe szczęście, że nie muszę się odzywać. Mój język zmienił się w martwą, galaretowatą masę, skoczyło mi ciśnienie, przyspieszyło tętno. Teraz jedno i drugie zwolna dochodzi do normy. Czuję się błogo, wiem, że to iluzja wywołana chemicznym stanem mojego mózgu, że ta miękka, obślizgła masa uwięziona w mojej czaszce została wytrącona ze zwykłego stanu równowagi elektrycznej przez napływ dopaminy, testosteronu i alkoholu. Ta mieszanka lepsza niż cokolwiek innego, co serwują w barze na dole, sprawiła, że w mojej głowie kręci się karuzela, jakby przez długie wypustki dendrytów i czyhających na nie aksonów przepływała z prędkością światła w próżni pulsująca elektryczna błogość, potem przez komórki aż do skóry, która zjeżyła się tym, co zostało nam z sierści. Neurony informują się nawzajem elektrycznie, ale większość z nich zachowała zdolność komunikacji chemicznej z czasów komórkowej prehistorii, nieco powolniejszej, ale za to różnorodnej i przyjemnej. W szczelinach pomiędzy poszczególnymi neuronami mózgowymi, nie większymi niż ułamek grubości ludzkiego włosa, właśnie serwowany jest najlepszy koktajl dzisiejszego wieczoru. Tylko uwaga na dopaminę. Nie mam zamiaru się zakochać, nie w tak pięknej i zapewne niedostępnej dziewczynie. Potem cierpienie związane z brakiem tej substancji może dać popalić. Na objawy odstawienia nie ma lekarstwa, przynajmniej nie bez recepty. Opieka jest drogą do rozwoju intelektu. Inne badania wykazały, że nawet zwykłe pieszczoty i oblizywanie przez matkę wywołują w szczurzych dzieciach pozytywne zmiany na poziomie epigenezy. Wylizywane młode były zdrowsze, a ich system immunologiczny działał o wiele lepiej niż u młodych, często oddzielanych od matki. Ta zmiana ujawniła się nawet w następnym pokoleniu. Innymi słowy, doświadczenia z dzieciństwa zmieniły bezpośrednio funkcjonowanie genów. Całe szczęście w bidulu byłem dość krótko. Ciemne włosy opadające w nieładzie na ramiona. Roześmiała się. Drugą ręką sięgała do łańcucha na szyi i nawinęła go sobie na palec. Potem go puściła, pochyliła się w moją stronę i pocałowała mnie samą. Ciemne włosy opadające w nieładzie na ramiona. Smak alkoholu załamany czymś gorzkim. Byłem niemal pewien, że wyczułem sprawcę chrypki. Całkiem zdrowa mikroflora inaczej smakuje. Jej usta specyficznie pachniały, wargi miała gorące, nos zimny. Wszystko skończyło się tak samo nagle, jak się zaczęło. Objąłem ją i znowu zanurzyłem się w kąpieli z dopaminy, oksytocyny. Po czym działanie pamięci operacyjne mojego mózgu zaczęła zakłócać wizja streptokoka. Już kiedyś go złapałem, chodziłem wtedy za Adelą z parazytologii. To dopiero przypadek. Potem przez 3 miesiące zmieniałem antybiotyki, zanim się ostatecznie wyleczyłem, ale streptokoka hodowałem z ciekawości na szalkach Petriego, ale było tam tyle tego i innych interesujących bakterii, że w końcu się pogubiłem i straciłem go w oczu. Jak bogata może być mikroflora twojej śliny? Mógłbym ją sobie hodować w laboratorium, ale nie było jak pobrać próbki. Poza tym obawiałam się, że Ludi mogłaby się to wydawać mało romantyczne. Mam z tym pewne doświadczenie.
Tam stoi taksówka, może pojedziemy do ciebie, usłyszałem nagle swoją myśl wypowiedzianą na głos. Czemu nie? Albo do ciebie, nie mogłem uwierzyć własnemu szczęściu. Dla mnie nie ma mowy, w pokoju był kolega. Mieszkasz sama? Sama z Witkiem, ale on już śpi. Sąsiadka do niego zagląda. A kto to? Roześmiała się nerwowo, wzruszyła ramionami. To mój syn, nie mówiłam ci, mieszkamy we dwoje. Zatkało mnie. Nie przewidziałem czegoś takiego w swoich planach. Dziecko, wartość Julii na rynku partnerów poleciała z pieca na łeb. Zupełnie jakby człowiek wybrał tu w salonie luksusowy samochód i przy kasie dowiedział się, że jest po wypadku. Co więcej, trzeba go kupić razem z zamontowaną na stałe przyczepką. Uśmiechnąłem się nieszczerze. No bo o co wielkiego chodzi? Nic strasznego, dziecko, które śpi. Wiesz co, chętnie, ale może innym razem. Usłyszałem swój głos. Jestem już zmęczona. Poza tym może się obudzić. Rzuciła mi pogardliwe spojrzenie. Wciąż je widzę, ledwie otworzyłem oczy. Bałem się. Co w tym dziwnego? Róbcie co chcecie, ale ja nie dam sobie wcisnąć cudzej krwi. Cała ta pseudohumanistyczna cywilizacja jest wbrew naturze. Ogiery próbują zabić kopniakami źrebięta klaczy, których ojcem jest inny ogier. Lwy starają się zagryźć obce lwiątka, a ciężarne myszy od razu ranią płód, kiedy w ich rewirze pojawia się nowy samiec. Niech nikt ode mnie nie wymaga, żebym sprzeciwił się własnej naturze. Wiem, czego się bałem. Dziecięcego głosiku mamy za drzwiami, ciekawego oczka podglądającego przez dziurkę od klucza swojego rozczarowania.